Halo, halo, siemaneczko, z tej strony HabiLive, w dzisiejszym niesamowitym materiale, moi drodzy, po czterdziestu grubych dniach, po kilku niesamowitych miesiącach od włamania na moje konto, zbieraliśmy, moi drodzy, bardzo mocno goldzisz, żeby odbudować nasz ekwipunek. Ten wariat czekał ponad czterdzieści dni, żeby zobaczyć ten odcinek, a ty, mój drogi widzu, w tym momencie zostaw łapkę dla tego widza i w tym materiale dowiedz się, jaki skin mam w ekwipunku, ile, moi drodzy, goldzisza przybyło na konto, czy odbudowaliśmy ekwipunek i jak nam to poszło. Moi drodzy, zostawiajcie łapki w górę, komentarze, oglądajcie do końca. Myślałeś kiedyś, dlaczego idzie ci aż tak słabo aimowo? Dziesiątki meczy zagranych, A K D poniżej jednego. Teraz już nie będziesz musiał, ponieważ pod koniec września HabiLive wpuszcza swoje nakładki na palce do sprzedaży. Dzięki nim ustabilizujesz sobie czułość, polepszysz aima, a także zapewne szybciej awansujesz. Sprzedaż rusza już pod koniec września, więc subskrybuj kanał, by być na bieżąco i nie przegapić informacji o najbliższej premierze sprzedaży nakładek na palce. A my w tym filmie, moi drodzy, zaczniemy sobie oczywiście od najniższej partii, czyli oczywiście od graffiti. Moi kochani, graffiti, jak pewnie widzicie, mam tutaj naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ale patrząc na to, moi drodzy, jakie graffiti możemy zobaczyć na rynku, czyli na przykład takie oto piękne graffiti headshot, a na przykład jakie nie możemy sprawić na rynku, czyli na przykład tutaj Sandman, czyli oczywiście totalny sandziarz. No to, moi kochani, wycena tego, tych graffiti będzie naprawdę bardzo ciężka. Wycenimy tylko te rzeczy, które będziemy mogli wycenić, które będziemy mogli znaleźć na rynku i ich oczywiście cenę. Czyli na przykład kosy, którą y, oczywiście wylosowaliśmy w pasie, no to też, moi drodzy, nie będziemy brać pod uwagę, tylko i wyłącznie te rzeczy, które można zobaczyć na rynku. No i, moi drodzy, zaczynamy od graffiti. Y, pierwsze graffiti, no to oczywiście jest headshot, który kosztuje około tysiąc dwieście goldzisza. Dodając do tego, moi drodzy, wszystkie tutaj oczywiście graffiti easy, wychodzi nam w takim oto rozrachunku tysiąc dwieście trzydzieści pięć goldzisza. Jak to, moi drodzy, na, na dwa rodzaje graffiti, to mi się wydaje, że naprawdę jest pokaźna liczba. A my przejdźmy sobie do następnych rzeczy. No i jesteśmy, moi kochani, w czarmach, czyli oczywiście amuletach, które możemy sobie przywieszać albo także i odwieszać. Ja zazwyczaj, moi drodzy, nie odwieszam, nie przywieszam, po prostu kolekcjonuję, inwestuję, moi kochani, ponieważ kiedyś ta cena na pewno wzrośnie. A odcinek o tym, jak inwestować swojego goldzisza w oczywiście Standoff dwa będzie już niebawem.
Mają rozmach, skurwysyny.
Więc, mój drogi, zostaw suba z dzwonkiem, żeby po prostu wiedzieć, kiedy taki materiał wpadnie na kanał. A my tutaj, moi kochani, zobaczmy, co mamy. Czyli oczywiście mamy dwa razy charm legendarnego, oczywiście z kolekcji Legends Collection, co ta kolekcja naprawdę wygląda naprawdę mocno kozacko, a szczególnie tutaj ten charm jest naprawdę bardzo ładny. Nawet sam sobie mi się podoba tak naprawdę, nie patrząc na to, że Chciałem w niego zainwestować, to naprawdę sam mi się w sobie podoba. Ten czarmik jest także spoko, ale jednak wolałbym tamtego. No i tutaj, moi drodzy, mamy pod inwestycje totalnie wszystko, moi kochani, po kolei. No i tutaj tak samo pod inwestycje, moi drodzy, a ta inwestycja i te wszystkie czarmy kosztują łącznie, nie spodziewać się ile, ale kosztują okrągłe pięć tysięcy osiemset czterdzieści jeden goldzisza. Tak jest, moi drodzy, ponieważ jeden na przykład z tych czarów kosztuje tysiąc sześćset sześćdziesiąt goldzisza na tą chwilę, w której obecnie sprawdzam rynek i po ile, moi drodzy, to wszystko chodzi. Więc my, moi kochani, teraz możemy sobie na szybciutko spojrzeć na naklejeczki, ponieważ tutaj nie ma ich za dużo, a cała wartość tych, moi drodzy, naklejek, które możemy wycenić na rynku, oscyluje w granicach czternastu golda, więc tutaj, moi drodzy, bardzo malutko, jeśli chodzi o to wszystko i tak dalej, więc czternaście golisza za same naklejeczki, a my przechodzimy, moi kochani, do następnego działu. Ponieważ w końcu, moi kochani, lecimy ze skinami, które dostaliśmy, moi kochani, honorowo od widzów, którzy chcieli pomóc w odbudowie ekwipunku. Moi kochani, wszystkim tym widzom na samym wstępie chciałbym oczywiście podziękować, ponieważ zaczynamy sekcję ze skinów, więc tutaj każdemu mojemu drogiemu widzowi, który przyczynił się do tego i pomógł w jakiś sposób, naprawdę Ci dziękuję, ponieważ to właśnie dzięki Tobie, mój drogi, kochany widzu, mamy to, co mamy i, moi drodzy, pod koniec zobaczycie totalną wycenę całego ekwipunku, a na pewno będziecie w szoku, ponieważ możliwe, że ten tytuł Was nie myli. My przejdźmy, moi drodzy, do tego, co mi się tu podoba i ile, moi drodzy, to całe tutaj przedsięwzięcie niebieskie kosztuje. Mamy piękną A W P-kę z Crash, którą na pewno pamiętacie, gdzie ja osobiście miałem, stary, za dużo fragów, za dużo fragów, stary. Miałem ponad trzynaście tysięcy fragów na niej. Tutaj mamy oczywiście A W M Scratch z kilkoma ładnymi naklejkami. Jest V dwa, co mi się naprawdę bardzo podoba. Tutaj oczywiście mamy tego nowszego, oczywiście A K R Evolution. Mamy także pięknego Winterka w StatTraku, którego też mam, miałem i oczywiście bardzo polecam. Mamy trzy dygielki, które różnią się oczywiście naklejkami, z tego co tutaj oczywiście wszyscy widzicie. Różne naklejeczki różnie siedzą, ale moi drodzy, tak samo pięknie się prezentują. I tutaj równowartość takiego ekwipunku niebieskiego, ponieważ tutaj jest, oczywiście są także i inne skiny, których się nie da na przykład wycenić, ponieważ nie ma ich na rynku, a są, moi drodzy, w naszym ekwipunku. To, moi drodzy, całość tego wszystkiego i tak dalej oscyluje, moi drodzy, dokładnie w wysokości goldisza osiemset trzydzieści siedem golda. Czy to jest dużo, moi drodzy, czy to jest mało?
Możliwe, że na to pytanie odpowiedziecie sobie dopiero później, gdy zobaczycie porównanie z innymi cenami i my przejdźmy sobie do jakości fioletowej. Jak to tam wygląda? No i tak, moi drodzy, jesteśmy w jakości fioletowej i tutaj, moi kochani, mamy naprawdę kilka bardzo ładnych, pokaźnych skinów, które wydaje mi się, że nie jednego mojego widza by uszczęśliwiły. A jeśli chodzi już oczywiście o skiny i uszczęśliwienie, to, moi drodzy, za niedługo także i startuje konkurs, w którym będziesz mógł wygrać kilka bardzo fajnych skinów albo jednego porządnego. Mój drogi widzu, za niedługo tak samo i nakładki na palce będą już dostępne w sprzedaży, więc stary, wyczekuj, bądź cierpliwy, czekaj do samego końca, ponieważ to właśnie dla Ciebie te nakładki będą oczywiście wydawane wcześniej. Chciałem, moi drodzy, gdzieś tam w październiku, ale jak już powiedziałem, że we wrześniu, to muszą być we wrześniu. I tutaj, moi drodzy, lećmy z tym wszystkim, co oczywiście w odcinku ma być. Więc tak, moi drodzy, jest Tec dziewięć Restless, co mi się naprawdę bardzo mocno podoba. Bardzo także i dziękuję za tego skinka, ponieważ on jest z Cursed Souls, więc tutaj, jak pewnie widzicie, ładne naklejeczki komponują się naprawdę bardzo fajnie z kolorem fioletowym. Także, moi kochani, mamy tutaj kilka M cztery, ale to, moi drodzy, jest oczywiście z tej najnowszej kolekcji. Mamy także U S P Stone Colda, o którym, jak pewnie wiecie, powstał osobny, oddzielny materiał, który możecie zobaczyć na moim kanale na YouTubie. A tutaj, moi kochani, mamy takie cztery bardzo ładne, piękne naklejeczki, dziewięćdziesiąt dwa fragi, ponieważ ja, moi drodzy, ostatnio nie gram za dużo, ale chciałbym, moi drodzy, wrócić do gry zespołowej, do gry e-sportowej. Jeśli byście chcieli, napiszcie, moi drodzy, w komentarzu hashtag wróć do e-sportu, jeśli chcielibyście, żeby na przykład Habi zaczął grać z jakąś drużynką, na przykład starać się o Majora, Minora lub jakieś inne po prostu ważniejsze turnieje i żeby to wszystko było na kanale na YouTubie. Tutaj, moi drodzy, pięćdziesiąt Clash w StatTraku, bardzo ładny skinek, uważam, że jeden z lepszych do pięćdziesiąt, ale i tak, moi drodzy, nic nie przebije Iron Willa, czy jakoś tak, moi kochani.
Dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku.
Mamy tutaj oczywiście tak samo i A K R dwanaście Steam Beast, zero fragów jak na razie, a także z przodu mamy cudowną, piękną pompę Parrot w StatTraku z niesamowitymi naklejkami. Równowartość tego wszystkiego skinów fioletowych, no jak najbardziej, jak pewnie wiecie, bardzo mocno podbija wartość i cenę ten U S P Stone Cold, a całość, moi drodzy, to jest cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt golda. Naprawdę pokaźna liczba, jeśli chodzi oczywiście o skiny jakości fioletowej, a my przejdźmy sobie do skinów różowych, ponieważ tam naprawdę byku się dzieje. A my jesteśmy, moi kochani, już podczas przeglądania różowych skinów i jak pewnie widzicie, naprawdę bardzo mocno mogą przykuć dwie piękne snajperki waszą uwagę, moi kochani, ponieważ one właśnie tutaj będą odgrywać najważniejszą rolę. Moi drodzy, bardzo piękna, jak tutaj wcześniej wspomniałem, snajperka A W M Sport, bardzo ładny skinek, jeśli chodzi o niego, jest naprawdę cudowny.
A także mamy Winter Sporta, który, jak pewnie wiecie, był od Fabka. Fabka Wariata, który, moi drodzy, za niedługo wbija do naszej ekipy wspierających po raz kolejny, ponieważ skończyło mu się wspieranie, ale powiedział: Habi, ja tego tak nie zostawię, za chwilkę lecę i po prostu wbijam do naszej ekipy wspierających, więc jeśli chcesz już teraz, mój drogi, po prostu dołączyć do naszej ekipy wspierających, wbić oczywiście także i do Habi Składu, w którym oczywiście teraz będziemy zaczynać grać, ponieważ wcześniej wszyscy widzowie gdzieś tam wracali do szkoły, nie mieli czasu, więc teraz, moi kochani, wracamy, gramy normalnie, zostań naszym wspierającym, dołącz do Habi Składu i ciesz się, moi drogi, po prostu grą w najlepszym klanie w Polsce dla widzów właśnie z kanału HabiLive. A tutaj, moi drodzy, przejdźmy sobie dalej oczywiście do skinków. Mamy M szesnaście Winged, bardzo ładny skinek, mamy kilka ładnych naklejeczek, mamy także i nawet strefę dziewięć, ale oczywiście tutaj naklejeczek na skinach nie liczę, ponieważ byłoby to chyba bez sensu. Bardzo mi się także i podoba ten kałach Necromancer, a także w niesamowitym tutaj oczywiście wystawieniu mamy Railguna, którego ja osobiście kupiłem, moi kochani. Ale z tego wszystkiego, moi drodzy, jak tutaj pewnie widzicie, przywijać możemy do góry i do dołu, a tutaj równowartość tego wszystkiego, moi drodzy, różowe skiny. Ja tutaj nawet mam na kartce napisane, moi kochani, różowe skiny kosztują aż trzynaście tysięcy sto osiemdziesiąt osiem golda. Bardzo wielka liczba. Normalnie, jak stąd, stary, do nieba na Santonie. Normalnie trzynaście tysięcy sto osiemdziesiąt osiem golda. Naprawdę, jeśli chodzi o te skinki, moi drodzy, tutaj o te gloki, nie gloki, którymi oczywiście tak samo i ja gram, tak samo i tutaj beretki, na których mamy dwadzieścia dwa fragi, to jest naprawdę wielka liczba, a jak przed chwilą wspominałem, to jest dopiero skinek różowy, przed nami jeszcze skiny czerwone, kosy, a także rękawiczki i wszystko oddzielnie, a więc lecimy dalej. A więc, moi drodzy, skiny czerwone to na co oczywiście każdy gdzieś tam w swojej podświadomości czekał. Moi kochani, skinów czerwonych nie ma za dużo, ale jeśli już są, to naprawdę stary z grubej rury. Więc tutaj wydaje mi się, że długo nie będziemy musieli debatować nad ile to mogłoby mniej więcej kosztować, ponieważ tutaj taka, jak pewnie widzicie, M cztery Samurai w StatTraku, bardzo ładny skinek, oczywiście uwielbiam, moi drodzy, skiny, które są gdzieś tam ze starszych kolekcji, na przykład taka jak tutaj Fable, ponieważ to jest jakiś tam, moi drodzy, zalążek pewnej nostalgii, gdzie oczywiście ja zaczynałem grać Standoffa, później pojawiały się wszystkie kolekcje i tak dalej, i tak dalej. Przejdźmy sobie dalej, ponieważ ta skrzynka, ta, moi drodzy, kolekcja to jest Origin Case, jedna z najcudowniejszych, najbardziej dopracowanych skinów w gierce. Mamy A K R Treasure Hunter, którego jakość to oczywiście jakość czerwona, a także bardzo bogaty skin, ponieważ M cztery jeden Year of the Tiger, jeden z najdroższych skinów bez StatTraka w Standoff dwa. A równowartość, moi drodzy, tego całego ekwipunku to, słuchajcie, bardzo mocno nastawcie uszy, ponieważ to jest aż czternaście czterysta pięćdziesiąt goldzisza. Bardzo mocna liczba, większa niż poprzednio, ale czy przebijemy to w następnych, moi drodzy, etapach? Może w jakiejś kosie, może, moi drodzy, w jakichś rękawiczkach? Nie wiem, oglądaj do końca.
Polska górą.
I jesteśmy, moi drodzy, w samych kosach, normalnie pięć kos normalnie mamy aż do wyboru, normalnie stary pięć, stary jak moja wielka łapa, stary jak moja stopa, nie? pięć palców, pięć kos, normalnie mógłbym, moi drodzy, na każdego palca, jak nakładkę na palce sobie zakładać każdą kosę z kolei i bym mógł na spokojnie sobie tutaj klikać. Moi kochani, jak pewnie widzicie, mamy najnowszą kostkę Fang Flare, którą oczywiście nie możemy wycenić, ponieważ nie ma jej na rynku. Mamy dalej oczywiście Butterfly'a, bardzo ładnego, mamy Dragon Glassa, mamy także, moi drodzy, Digital Bursta, a także, moi kochani, Bayoneta Frozena, którego historia, moi drodzy, zatacza koło właśnie na tym odcinku. Właśnie dzięki niemu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, po tym jak wypadł mi ten niesamowity bajonet, później, moi drodzy, w dwa tysiące dwudziestym trzecim w kwietniu, moi drodzy, skradziono mi konto, oszukano mnie, jak pewnie wiecie, po prostu wbili się mi na YouTube i tak dalej, i tak dalej, ale to odległa historia, jeśli nie widziałeś, widzu, zobacz, mój drogi, na YouTubie, zhakowany Habi lub podobny tytuł, a na pewno obejrzysz ten materiał, który dla Was nagrałem właśnie w kwietniu, ponieważ taka historia to jest naprawdę bardzo gruby temat i tego, moi drodzy, nie można ominąć. A równowartość tego wszystkiego i tych wszystkich kos, które oczywiście mogliśmy podsumować, to jest, moi drodzy, słuchajcie, aż szesnaście tysięcy sześćset goldziszach, co daje nam, moi drodzy, jak na razie numer jeden, jeśli chodzi o te wszystkie podsumowania poszczególnych kategorii, czy to czerwone, czy to różowe, czy to kosy, czy to rękawiczki. Właśnie, rękawiczki. Przejdźmy do nich. Tutaj, moi drodzy, w rękawiczkach jednak nie jest zbyt dużo, ponieważ to jest bardziej uboga wersja. Tutaj, moi drodzy, jeszcze gdzieś tam zbieramy na oczywiście odbudowanie tutaj tego ekwipunku i dokupieniu, moi kochani, autumnów, które były z nami bardzo długo, czyli oczywiście rękawiczek. Rękawiczki autumn kosztują około pięciu sześciu tysięcy, może nawet i teraz więcej, ponieważ nie sprawdzałem, ale moi drodzy, skupmy się na tym, co mamy tutaj teraz, czyli oczywiście gloves Tangi, mamy Steam Ridery, a także Living Flame. Zobaczmy sobie, jak to wygląda. Mamy pierwsze tutaj oczywiście rękawiczki, mamy Steam Ridery, a także Living Flame. Naprawdę bardzo ładne rękawiczki. I tutaj, moi drodzy, te rękawiczki za dużo nie kosztują, ponieważ tylko i wyłącznie pięć tysięcy goldzisza. Ale w tym materiale, w tym momencie przejdźmy do całego podsumowania, ile może kosztować calutki odbudowany ekwipunek z wielką pomocą oczywiście najlepszych widzów na świecie, oczywiście widzów kanału HabiLive. Wyłączamy, moi drodzy, zbędne filtry, tak się, moi kochani, prezentuje cały ekwipunek, naprawdę jest niesamowicie piękny.
I wydaje mi się, moi drodzy, że jeden z lepszych na YouTubie, jeśli chodzi oczywiście o calutkiego YouTube'a Standoff dwa. Nie tylko Polska, ale także, moi drodzy, całego Standoff dwa, ponieważ skiny są naprawdę ładne, dopracowane, a my sobie przejdźmy do całego podsumowania. Ale, moi drodzy, okrągła liczba, niesamowicie wielka. Stary, jak normalnie brzuch świętego Mikołaja szóstego grudnia, a liczba, moi kochani, wynosi sześćdziesiąt jeden tysięcy siedemset pięćdziesiąt pięć golda. Normalnie takiej oto i kwocie, moi drodzy, w tyle goldziszu. Widzowie postanowili mi pomóc w te kilka miesięcy, przez które oczywiście odbudowywaliśmy ekwipunek. Ja, moi drodzy, jak to podliczyłem, nadal nie mogłem uwierzyć, że normalnie takie coś tutaj się wydarzyło. Jest to naprawdę niesamowite, co wy odwaliliście, moi kochani. Z całego serca wam normalnie bardzo mocno, stary, dziękuję, ponieważ to właśnie dzięki wam doszliśmy do tego momentu, gdzie odbudowaliśmy, moi drodzy, ekwipunek. Brakuje jeszcze tutaj rękawiczek autumnów, ale i tak, moi drodzy, pomimo tego ekwipunek wygląda naprawdę niesamowicie. Bardzo wam dziękuję, jesteście normalnie wielcy jak połowa mojego serca, ponieważ połowę, stary, dokładasz ty po drugiej stronie ekranu. Podsumowaliśmy to wszystko, moi drodzy, przeszliśmy od A do Z, stary, i zrobiliśmy wszystko po kolei. Jutro, moi drodzy, już odcinek o godzinie szesnastej, więc wbijajcie, oglądajcie i po prostu cały czas obserwujcie, co się dzieje na kanale i jak Standoff się rozwija. Ja wam dziękuję za ten materiał. Trzymajcie się, do usłyszenia i hejka.